Najmilsi, zanim y, przystąpimy do kontynuacji wczorajszych rozważań, przypomnę i zachęcę, są konfesjonały, są księża, spowiadają. Bóg na nas czeka z dobrym słowem, z przebaczeniem. Może tytułem zachęty pewną anegdotę. Jak mówił ksiądz proboszcz, wczoraj pracuję w miesięczniku Tak Rodzinie. Kilka lat temu publikowaliśmy różne listy, świadectwa, głównie pisane przez rodziców, matki, o dzieciach, takie anegdoty. Jedną z nich pamiętam, pewnie zapamiętam do końca życia. To była historia opisana przez matkę, historia jej córeczki, która przygotowywała się do pierwszej komunii świętej. I dzień przed komunią, dzień czy dwa, była wspólna spowiedź, nabożeństwo. Proboszcz zaprosił dzieci do kościoła na modlitwę. Zaprosił też spowiedników do konfesjonałów. I po modlitwie dzieci rozeszły się do spowiedzi. Mama pyta córkę, gdzie chcesz się spowiadać? Może u księdza proboszcza, on jest taki łagodny, cierpliwy. Ale dziewczynka mówi, nie, u proboszcza nie chcę. To może, mówi mama, u księdza wikarego. Uczy was w szkole, jest bardzo sympatyczny, wesoły. Bawicie się na przerwach, biegacie wokół niego, lubicie go. Nie, nie, krzyczy dziecko. Mama wskazała kolejny konfesjonał, mówi, to może tam, zobacz, taki ksiądz przyjechał z innej parafii, nieznany, obcy. Niektórzy wolą u obcych się spowiadać. Nie, u niego też nie mogę się spowiadać, powiedziała dziewczynka, jak obejrzała tam przez kratkę księdza. Nie przypadł do gustu. Więc u kogo, pyta mama. Dziecko przebiegło te konfesjonały, bo to takie były jeszcze otwarte, popatrzyło, w końcu ciągnie mamę do jednego z konfesjonałów, mówi, tutaj będę się spowiadała. Matka z ciekawością zajrzała, kto tam jest. Tam siedział ksiądz emeryt, senior, pomagał w spowiedzi. Mama tak mówi, dobrze, no nie ma problemu, ale z ciekawości zapytała córcia, a dlaczego tego księdza akurat wybrałaś? A nie widzisz, mamo, że on ma białe włosy? Białe w znaczeniu, prawda, już siwy jak gołąbek, prawie biały. Mama zdumiona mówi, no ale od kiedy to kolor włosów ma jakieś znaczenie przy spowiedzi? Dziecko patrzy na mamę, mówi, nie rozumiesz, mamo? Jak on ma takie białe włosy, to znaczy, że on ma już taką króciutką pamięć, albo i wcale.
Dziecko, pewnie jak i wielu z nas, dorosłych, no, przeżywa spowiedź. Trochę się nieraz krępuje, zwłaszcza gdy to jest kogoś znajomego, bo to później się jeszcze spotkamy. Zapewniam was, no, przynajmniej co do siebie, że ja żadnych grzechów niczyich nie pamiętam, bo za dużo jest tych spowiedzi i zresztą nie po to słucham, żeby pamiętać. Ale w tej anegdocie ustami tego dziecka słychać było prawdę, o której wszyscy marzymy. Tym, który zapomina nasze grzechy, jest Bóg. Skruszony grzesznik, wychodząc z konfesjonału, ma tę gwarancję, że Bóg, który ma pamięć absolutną i doskonałą, w tym jednym wypadku sam kasuje swoją pamięć. On nie pamięta naszych grzechów, nie chce pamiętać. Mamy tę obietnicę, ona wiele razy pada na stronach Ewangelii. Spowiedź nie jest po to, żeby nas rozliczyć, ukarać. Ona jest po to, aby nas podnieść. Jesteśmy zgnębieni, Bóg mówi, przebaczam ci, daję ci nowe życie, nowy początek. Idź i czyń dobro. Tylko przypominam też delikatnie, zachęcam, jest jeszcze czas przedświąteczny, szansa, by korzystać z tego. Wracając do głównego tematu, mówiliśmy wczoraj wiara. Że wiara to nie jest katechizm, to nie są nawet pobożne praktyki. Wiara to jest przede wszystkim pewna życiowa postawa, która płynie z głębokiego odkrycia miłości Bożej, z przekonania z tego, że dobrze jest być dzieckiem Bożym, dobrze mieć Jego serce, patrzeć na świat Jego oczami i wtedy można dokonywać niezwykłych rzeczy. Można żyć tam, gdzie inni umierają. Bez trudu, znaczy z trudem, ale, ale też bez, bez jakiegoś rozgoryczenia, nawet z pewną wdzięcznością. Czynić rzeczy, przed którymi inni uciekają. Zajmować ostatnie miejsce, trwać w wierności małżeńskiej, rodzicielskiej, zmieniać świat na lepsze, przebaczać wrogom, przeżywać swoją starość, zbliżać się do śmierci. Wiara jest potężną siłą, mocą, mądrością Bożą i darem Boga, żeby to wszystko było możliwe w naszym życiu, byśmy nie umarli, żyjąc w słonej wodzie, w symbolu, która jest symbolem umierania. I dzisiaj parę słów Skąd mieć taką wiarę? Nie przyniesie jej do domu kurier, nie kupimy jej w sklepie za żadne pieniądze. Wiarę musimy zdobywać sami, szukać sami, dobijać się do Boga o tę wiarę. Podobało mi się opowiadanie, kiedyś jakiś katecheta gdzieś opisywał, już nie pamiętam źródła, ale opisywał lekcję z jakąś chyba zerówką czy pierwszą klasą. Prosił dzieci, nie umiejące jeszcze oczywiście pisać, by na kartce narysowały, kto to jest chrześcijanin, jak wyobrażają sobie człowieka wierzącego. Dzieci rysowały, jak to dzieci, ktoś idzie do kościoła, ktoś się modli przy łóżku, ktoś stoi pod krzyżem, ktoś drugiemu podaje jakiś chleb. Jeden z chłopców narysował takiego zwykłego człowieka, niczym się nie wyróżniającego, oprócz tego, że z jednej strony miał wielkie ucho, większe od głowy. Z katecheta się uśmiechnął mu i mówi coś tam: Stasiu, Jasiu, Kaziu, yy, widzę, że ci się tutaj kredka troszkę omsknęła. I wyszło jak wyszło. A chłopiec mówi: nie, ja tak specjalnie. A czemu tak? Moi rodzice często mówią, że chrześcijanin to jest człowiek, który ma największe ucho na świecie, bo on musi dobrze słyszeć, co Bóg do niego mówi. Wielkie ucho. Widocznie chłopiec miał rodziców, może w jakiejś wspólnocie, może bardzo wierzący i oni, oni już wiedzieli, że wiara zaczyna się od słuchania. Źródłem wiary jest słuchanie Bożego Słowa, czyli de facto no, Biblii. Tak zresztą święty Paweł w liście do Rzymian wprost pisze, wiara zaczyna się od słuchania. Nie ma innej drogi, jak słuchanie Bożego Słowa, jak Biblia. Dlaczego ta droga jest pierwsza, podstawowa i najważniejsza? Bo po pierwsze, ona pokazuje, w co tak naprawdę mamy wierzyć. Bo wiara to nie jest to, że ja uznaję, że Bóg istnieje. On istnieje i bez tego. Zresztą jak pisze Paweł, to taką wiarę to nawet diabeł ma, demon. Demon ma zero wątpliwości co do istnienia Boga. Ale trudno demona nazwać istotą wierzącą w dobrym sensie. Więc wiara zaczyna się od tego, że słuchamy Słowa Bożego, bo chcemy poznać, co Bóg myśli o sobie, o nas, o świecie, o naszym życiu, jaką drogę nam proponuje, jaki sposób patrzenia na świat.
A po drugie, Słowo Boże nie jest jak słowo ludzkie. To też i Biblia, Ewangelia, i listy wiele razy przypominają. Słowo Boże ma moc. Ono nie dociera tylko do intelektu, jak artykuły z Wikipedii. Ono dociera głębiej, do serca. On mówi, Pismo, ono nawet szpik od kości potrafi rozdzielić, co jest oczywiście pewną metaforą, jak głęboko Słowo Boże może się wedrzeć w serce człowieka, do umysłu, do duszy, do emocji, do intelektu też oczywiście. Dlatego Słowo Boże jest najważniejszym, pierwszym, podstawowym źródłem wiary. Powstaje oczywiście pytanie, jak czytać to Słowo Boże? Szczerze mówiąc, metod jest dużo i każdy musi dobierać sobie tak, jak chce, tak jak potrafi. Czasem się czyta Słowo Boże od początku, strona po stronie, żeby poznać Biblię. Czasem się czyta akurat te, te lekcje, te czytania, które Kościół w danym dniu ma w nieszporach czy na mszy świętej. Czasem czyta się w sposób tematyczny. Kogoś interesuje, co Biblia mówi wiem, o pracy, o cierpieniu, o miłości, o rodzinie. Poznaje poszczególne fragmenty. Czasem ktoś po prostu bierze, mówi, otworzę dzisiaj, zobaczę, co Bóg do mnie chce powiedzieć. Są i aplikacje w smartfonach, można zamówić codziennie Słowo Boże. Metody są różne i też można stosować różne i na różnych etapach życia też. Czasami nam to pomaga, czasami tamto. Ważne jest to, co powiedziałem, żeby nie traktować tego wyłącznie w kategoriach intelektualnych, poznawczych, ale dopuszczać to słowo znacznie głębiej. To znaczy zacząć z nim rozmawiać, dialogować. Naprawdę zacząć wierzyć, że to słowo jest o moim życiu. Byłem kiedyś na wykładzie, takim otwartym, popularnym wykładzie jednego z wielkich polskich biblistów i pod koniec wykładu był czas na pytania. Jedno pytanie pamiętam do dziś. Pewna niewiasta zapytała, czy można słuchać Biblii audio jadąc samochodem, prowadząc samochód? Czy to jest, czy to wypada, czy to może jest takie no niewłaściwe, bo to jednak Słowo Boże.
No odpowiedź była taka. Słowo Boże jest w każdych warunkach potrzebne i można go słuchać zawsze. Gotując rosół, yy, przewijając dziecko, jadąc samochodem i tak dalej. Bo Słowo Boże jest nam zawsze potrzebne, jest życiodajne. Ale, zauważył prelegent, proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jeśli prowadzi pani samochód i słucha, i słucha Słowa Bożego, jeśli w pewnym momencie naprawdę to Słowo zacznie do pani mówić i pani przyjmie je do serca, pani zapomni o tym, że ma prowadzić samochód. I wypadek gotowy. Bo kiedy Słowo Boże staje się naprawdę ważne w życiu człowieka, to człowiek wyłącza inne rzeczy, bo musi się z tym Słowem dogadać. Musi go posłuchać. Nie jest tak, że, że wszystko od razu rozumiemy. Nie jest tak, że gdzieś ktoś wieczorem wróci do domu, już otworzy Biblię i wszystko stanie się jasne. Zobaczmy, że w tej Ewangelii, którą dziś czytamy, bardzo znanej, ale też bardzo znamiennej, mamy dialog. Do Maryi przychodzi sam anioł i on bezpośrednio, prosto w oczy, no nie wiemy, jaki to był rodzaj objawienia, ale bezpośrednio obwieszcza jej to Słowo Boże. I Maryja też jest zmieszana, dziwi się, jest ostrożna, nie rozumie w ogóle, o co chodzi. Nie wiemy, ile ta scena trwała, my ją czytamy przez chwilkę, to mogło trwać parę minut, a mogło trwać parę godzin. Ewangelia to w wielkim skrócie zapisuje. Ze Słowem Bożym można dyskutować w tym sensie, że no nie, nie wszystko od razu pojmiemy. Do pewnych rzeczy trzeba dojrzewać. Więc to Słowo Boże jest taką pierwszą, podstawową drogą nabywania wiary. Tak to nazwę. I, I każdy z nas musi podjąć decyzję, bo wiary nie przybędzie od samej modlitwy. Można być człowiekiem bardzo modlącym się, ale jednocześnie narzucającym Bogu swoją wizję świata, swojej przyszłości, swoich losów. Bo ja postanawiam się modlić, ja zacznę teraz nowennę pompejańską, ja będę codziennie na roratach, ja będę to, ja będę tamto, ale to jest ciągle ja. To nie jest wiara.
Wiara jest wtedy, kiedy ja słucham, co Bóg, jak ze mną rozmawia, jakie ma dla mnie propozycje, żebym ja zyskał tę moc, tę postawę wytrwania w pewnych rzeczywistościach, które dla innych ludzi byłyby zbyt trudne, nie do zaakceptowania. Nie jako cierpiętnik, jako skończona ofiara tego świata, ale jako człowiek, który świadomie, jako uczeń Chrystusa chce dźwigać pewne rzeczy, pewien krzyż na swoim ramieniu, a bez wiary jest to niemożliwe. Drugim źródłem wiary jest wspólnota. Szeroko pojęta wspólnota Kościoła, ale jeszcze lepiej mała wspólnota. Akurat ta parafia jest pod tym względem piękną parafią, bo jest dużo wspólnot, jest pewien wybór. Dlatego, że trudno iść drogą wiary samemu. Jeśli ktoś ma dosyć mocną rodzinę wierzącą, współmałżonka, rodziców, rodzeństwo, to, to jest łatwiej, ale, ale często jesteśmy w tym osamotnieni i wspólnota jest takim miejscem, które z jednej strony weryfikuje naszą wiarę, bo widzimy, jakie są relacje do ludzi, jak łatwo sądzimy ludzi, jak trudno nam wytrzymać nawet z braćmi, z siostrami w jakiejś wspólnocie, w jakiejś grupie, ruchu. Ale z drugiej strony też wspólnota daje świadectwo, cierpliwie nam wyjaśnia, ludzie mówią, jak rozwiązują problemy, jaka jest ich droga wiary. Kiedyś przed wiekami, na początku Kościoła, taką rolę pełnili rodzice chrzestni. Idea była właśnie taka, chrzestnym zostawał ktoś, kto już miał za sobą pewien etap wiary i kolejnemu człowiekowi, czy, czy młodemu, czy dorosłemu, towarzyszył w tym dojrzewaniu, w poznawaniu Boga. No ale dzisiaj wiemy, że dość często rodzice chrzestni to już jest taka funkcja trochę, trochę honorowa, trochę dekoracyjna w gruncie rzeczy. Kiedyś robiłem ankietę wśród młodych ludzi w liceum, kiedy byłem katechetą jeszcze, właśnie na temat chrzestnych. Ponad połowa z nich przyznała szczerze, taka anonimowa ankieta pisemna, więc nie mieli sensu, nie, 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 ufam, że, że tam nikt nie, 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 nie ściemniał, ale ponad połowa z nich powiedziała, że w życiu ze swoimi chrzestnymi o Panu Bogu nie rozmawiała. Z czasem prezent dostali.
Więc dzisiaj taką rolę pełni wspólnota, bracia, siostry ze wspólnoty, którzy mogą nam pomóc w naszej wierze, weryfikować ją, ale jednocześnie wspierać, rozwijać, dialogować, uczyć akceptować drugiego człowieka, uczyć rozumienia Bożych planów wobec nas. Dlatego jeśli ktoś ma możliwości, to dobrze, żeby był w jakimś ruchu, wspólnocie, w jakimś środowisku, które wspomaga jego wiarę. Bo człowiek samotny, tak jak samotne zwierzę na pustyni, łatwo staje się łupem, ofiarą demona. Źródłem wiary są oczywiście także sakramenty. I te wielkie wtajemniczenia chrześcijańskiego, ale szczególnie te, które przyjmujemy przez całe życie, sakrament Eucharystii codzienny, sakrament właśnie pojednania, o którym już mówiłem. My mamy te sakramenty właściwie na wyciągnięcie ręki. Kościoły są otwarte. Rok temu była chwila strachu, pandemia, ograniczenia. Niektórzy z nas doświadczyli dopiero, że może przyjść dzień, że człowiek chce iść do kościoła i nie może. Brat mojej babci był księdzem wyświęconym jeszcze przed wojną. Kiedyś w swoich pamiętnikach taką historię zostawił. W czasie wojny był aresztowany przez Niemców, trochę siedział w różnych więzieniach, obozach, w Stutthofie, tam na północy Polski. Udało mu się uciec. Przedzierał się przez Warmię, Mazury, no wtedy to były przed wojną ziemie niemieckie. I pewnego, przedzierał się no parę tygodni tutaj do Warszawy. Któregoś dnia zobaczył w miasteczku jeszcze po tej stronie niemieckiej otwarty kościół, jakiegoś księdza przy tym kościele. Odważył się wyjść z lasu, wejść do tego kościoła. Dlaczego? Dlatego, że od wielu tygodni czy miesięcy nie był u spowiedzi. W obozie akurat w jego tym baraku nie było innego księdza. Więc wszedł do tego kościoła, znał trochę niemiecki i poprosił tego księdza o spowiedź. To był oczywiście niemiecki ksiądz, niemieckie miasteczko. I ten niemiecki ksiądz mówi: uciekaj stąd jak najszybciej, mówi, bo widzę, słyszę, że ty jesteś Polakiem, a nam Gestapo zabrania spowiadać Polaków. Nie możemy udzielać im sakramentów. Jak ja cię wyspowiadam, to ktoś zobaczy, doniesie, mogę być aresztowany, wysłany sam do obozu. I stryj pisał z wielkim rozgoryczeniem. Co za czasy, że jeden kapłan nawet drugiego boi się wyspowiadać. Że on po roku uciekł z obozu i, i nie może iść do spowiedzi.
My dzisiaj mamy te sakramenty tak blisko nas. Tylko wziąć. Bóg zastawia je obficie, póki co. Więc warto korzystać, bo w sakramentach w sposób niewidoczny Bóg daje nam takie rzeczy, no niewymierne z fizycznego punktu widzenia, ale uderzające w nasze serce. Nawet sami nie wiemy, jak to jest, jak w nas działa. Że to jest też niezbędne źródło wiary. No i oczywiście niezbędnym źródłem wiary dla nas wszystkich jest refleksja, jest modlitwa, jest poszukiwanie Boga wszędzie tam, gdzie się da. Dla mnie na przykład w dzieciństwie tym źródłem wiary były przede wszystkim książki, bo też nie miałem wokół siebie jakichś osób, które mogłyby ze mną na temat wiary rozmawiać, czy chciałyby rozmawiać, czy umiałyby rozmawiać. Owszem, babcia była pobożna. Jak tylko dzwony w kościele zabiły, tam u babci czasem spędzałem trochę czasu, dzwony zabiły, to babcia rzucała fartuch, wszystko rosło i leciała do kościoła, bo procesja, bo to, bo tamto. Miała nawet swoją chorągiew przydzieloną, świecę, wstążki, prawda, bo to było ważne, tam wszystkie te obowiązki wypełnić. No ale niechby ktoś tam wszedł jej w drogę, to zaraz by go stłamsiła, bo to jej chorągiew, jej świeca. Taka wiara tradycyjna, bardzo gorliwa, ale, ale rozmów, dialogów tam nie było. Mnie ratowały właśnie pierwsze książki religijne. To, zawdzie- to też zawdzięczam niektórym osobom, bo moja rodzina nie, nie jest rodziną, jak to się kiedyś mówiło, z inteligencji. Zwykła, normalna rodzina. Nie wiem dlaczego, ale mój dziadek miał wielki szacunek dla książek, dla mm, czytania. On też był zwyczajnym człowiekiem, skończył tam przed wojną jakąś szkołę spożywczą, handlową. Chciał nawet jakiś sklep otwierać tu w Warszawie, ale wojna to wszystko rozmiotła. Wrócił do tego swojego rodzinnego miasteczka, sto kilometrów od Warszawy, już tak na granicy Mazowsza i Podlasia. I kiedyś parę lat temu prowadziłem rekolekcję w tym miasteczku. Podeszła do mnie pani i mówi, nie wiem, czy ksiądz wie, przedstawiła się już taka pani w wieku no, mocno emerytalnym. Mówi, ja jestem tu, byłam tu bibliotekarką w, w naszej bibliotece miejskiej. Nie wiem, czy ksiądz wie, ale dziadek ocalał i ratował w czasie okupacji nasze książki.
Dziadek nigdy tam nie chciał mówić za bardzo, co on w czasie okupacji robił i to zawsze tak w tych małych miejscowościach to ludzie woleli w sekrecie pewne rzeczy trzymać. Ale to akurat wiedziałem, bo dziadek sam mi opowiadał, w czasie wojny wszyscy niszczyli książki polskie. Nie jest tak, że tylko Niemcy palili na stosach. Rosjanie też pozamykali polskie biblioteki w czasie pierwszej okupacji, czyli tej od września i później w czasie drugiej. Dziadek opowiadał, jak, jak wywozili książki z bibliotek szkolnych, miejskich, gminnych na dworzec, na stację kolejową. Takie hałdy leżały tych książek jak buraków cukrowych. Ładowali to później na wagony, gdzieś tam wywozili na przemiał, na papier toaletowy czy bibułkę do papierosów. I dziadek, no żal mu było tych książek, opowiadał mi to. Brał nieraz butelkę bimbru, szedł do sołdata, który tych książek pilnował na stacji i wymieniał bimber na taczkę książek. Nie? Taki by przelicznik był. Pół litra bimbu za taczkę książek. I wywoził je z powrotem, gdzieś tam ukrywał. Dzięki temu ja się urodziłem dwadzieścia lat po wojnie, ale jeszcze niektóre te książki były, mogłem słuchać, czytać. To, to był dla mnie no, taki świat yy, nowy. Jeszcze nie było wtedy telewizji, internetu tym bardziej. Ale to było dobre, nie? Bo książki mają swoją rolę, to jest ważne. I, i tak naprawdę moja wiara drgnęła gdzieś tam w pewnym momencie, właśnie dzięki lekturze. Już byłem w szkole średniej, wszystkiego nie chcę opowiadać, bo zanudzę. Ale tam zacząłem się zastanawiać nad Bogiem. Bo w moim domu no, Biblii też raczej nie było, nie czytano. Była tylko jakaś tradycyjna wiara, taka mocna, przywiązanie do Kościoła, ale, ale nie było tego poszukiwania, tego osobistego kontaktu z Bogiem. Dlatego są takie bardzo ważne rzeczy, te podstawowe i ważne, bez których proces wiary w nas nie będzie uruchomiony. Biblia, sakramenty, wspólnota, wszelkie poszukiwanie Boga, nawet, nawet w internecie. Internet jest olbrzymim morzem i dużo tam śmieci pływa, ale, ale jest też wiele cennych rzeczy i warto czasem zajrzeć, żeby ta wiara w nas kiełkowała. I wtedy właśnie otrzymujemy od Boga ten dar, bo wiara jest przede wszystkim darem. Ale jeśli Bóg widzi, że się staramy, że szukamy, to tak jak mówi przypowieść, jak ziarno rzucone w glebie. Człowiek nie wie nawet kiedy ono kiełkuje, rośnie i przy, kiedy przychodzi doświadczenie życiowe, kiedy przychodzą trudne wybory, ta wiara zaczyna wydawać owoce. Najpierw małe, później coraz większe.
I tak jak mówiłem wczoraj, każde rekolekcje to jest przede wszystkim próba odnowienia wiary, bo ona de facto decyduje o jakości naszego życia w tym ostatecznym rozliczeniu. Dlatego szukajmy, starajmy się o tę wiarę. Jutro jeszcze też trzecia część na ten temat. Bardzo serdecznie zapraszam. Amen.